17 listopada 1860 roku to dzień, w którym francuski prawnik Orelie-Antoine de Tounens ogłosił deklarację niepodległości Królestwa Araukanii i Patagonii, próbując stworzyć na południowych krańcach Ameryki Południowej własne europejsko-indiańskie państwo. Tounens, zafascynowany kulturą Mapuczów i przekonany, że może pomóc im w wzmocnieniu samostanowienia wobec ekspansji Chile i Argentyny, przybył na terytoria zwane Arauco z pełnym przekonaniem, iż jego doświadczenie prawnicze oraz charyzma pozwolą mu zyskać zaufanie lokalnych wodzów. Według przekazów został rzeczywiście obwołany królem przez część przywódców plemiennych, choć wciąż budzi to dyskusje historyków, ponieważ część źródeł podkreśla ceremonialny, a nie polityczny charakter tego aktu. Mimo to Tounens ogłosił konstytucję, utworzył symbole państwowe oraz mianował ministrów, starając się nadać projektowi Araukanii pełną strukturę monarchii konstytucyjnej. Jego wizja wpisywała się w szerszy kontekst XIX-wiecznych utopii politycznych, kiedy to podróżnicy, awanturnicy i reformatorzy próbowali zakładać egzotyczne państwa, wykorzystując geopolityczne napięcia na obszarach pogranicznych. Realizacja planu okazała się jednak dramatycznie trudna. Rządy Chile i Argentyny uznały działania Tounensa za bezpośrednie zagrożenie dla swojej suwerenności nad regionem. W 1862 roku francuski samozwańczy monarcha został pojmany przez chilijskie wojsko, oskarżony o wzniecenie rebelii i osadzony w więzieniu w Santiago. Po badaniach psychiatrycznych wydalono go do Francji jako osobę niezrównoważoną, choć współcześni badacze podkreślają, że był raczej idealistą niż szaleńcem. Tounens nie poddał się i w kolejnych latach trzykrotnie próbował wrócić do Araukanii, licząc na odbudowanie wsparcia wśród Mapuczów, którzy w tym czasie toczyli ciężką walkę z chilijską kompanią pacyfikacyjną. Żadna z jego prób nie zakończyła się powodzeniem, a ostatnia podróż skończyła się wycieńczeniem, chorobą i powrotem do Francji, gdzie zmarł w 1878 roku. Królestwo Araukanii i Patagonii nigdy nie zostało uznane przez żadne państwo, lecz do dziś istnieje jako rodzaj monarchii wirtualnej, utrzymywanej przez następców Tounensa, głównie w formie symbolicznej i kulturowej. Historia ta pozostaje jednym z najbardziej niezwykłych epizodów związanych z Mapuczami, ludem zamieszkującym południe Chile i Argentyny, który jako jeden z nielicznych w Ameryce Południowej przez stulecia skutecznie opierał się próbom podboju. Epizod z 1860 roku pokazuje zarówno determinację Mapuczów w obronie swojej tożsamości, jak i ambicje europejskich idealistów próbujących odcisnąć pięto na odległych zakątkach świata.